Moja kochana, będziemy razem. Gdy już za Milana, nikt nas nie rozdzieli. Chodź, Maju, chodź, mam jeszcze dla ciebie niespodziankę.
Jeszcze coś?
Ale ja kocham cię zaskakiwać. Chodź, uwaga.
Ale ja nie kocham twoich niespodzianek.
Uwaga, kroczek, kroczek, kroczek.
No robiłam już.
Zobacz.
Co?
Tadam!
Co on tu robi?
Mati będzie dzisiaj twoim rywalem.
No i co? I my będziemy coś takiego robić jeszcze z tym.
Tak, z Matim.
Ale czemu on ma kombinezon?
Nie martw się dla ciebie, to mam piękny różowy.
No dobra, jestem w stanie to zaakceptować, jako że jest różowe. O, dwa mam.
Tak, dwa.
To walniemy sobie podwójną warstwę, bo no po tobie to nie wiem, czego się mogę spodziewać, co dostanę na łeb, a czego nie.
Same fajne rzeczy.
Z pewnością.
To ty się przebierz spokojnie, a ja zamknę drzwi.
On jest jakiś chory. Nie dość, że ten challenge w ogóle jest jakiś chory, to jeszcze z tym mam siedzieć.
Mati.
O Boże. Ściągnę sobie bluzę, mimo tego, że jest tu zimno jak cholera, ale ściągniemy bluzę, bo pod spodem mam jeszcze Ja muszę się przebierać w mój super różowy kombinezon. Spróbuję to założyć przez buty, chociaż zawsze się to źle dla mnie kończyło.
Asekuruję.
On ci przyciski odwala.
Mati, uspokój się.
Kurde, nasypałam se syfu do środka. No dobra. Może tego nie roztargam, bo nie chcę ściągać tych kaloszy. Dobra, jedna noga jest, druga noga też jest.
Już zabieram łapę.
Świetnie. Dobra, rękawek. Się czuję, jakbym szła na jakąś operację. Może idę, a jeszcze o tym nie wiem.
Gotowa?
Chociaż mam kaptur.
Bardzo ładnie ci w różowym.
No bardzo pięknie wyglądam, naprawdę. Trochę duże to.
SM nie było mniejszy.
Nie no. Nie chcę być w tym kapturze, ale muszę, bo przecież on mi będzie walić rzeczy na głowę, nie?
No tak, jak w oryginale.
No więc lepiej mi będzie w tym kapturze, chociaż wyglądam jak debil, ale dobra. Ja ubieram drugi kombinezon, bo tak, skoro mam, to będę z tego korzystać.
Ponownie asekuruję.
Dobrze, rób to. Za jedno marne życzenie się tak męczyć. Kto to widział? Jeszcze tamten zaraz będzie darmowdę. Nie wiem, czy kiedykolwiek byłam ubrana w coś bardziej niewygodnego. Czekaj. Dzięki. Z góry mówię, wybaczcie za mój wygląd na dzisiejszym odcinku, ale to nie ja to wymyśliłam.
No tak, wszystkie super pomysły są ode mnie. <laughs> Chodź, Maju.
Co on robi?
Dostał kostkę.
I co, i kość żre?
No konsumuje, no tak. Ogryza. Lubi.
To niech się nią lepiej zajmie, się odwali ode mnie, albo przytka sobie nią mordę. Dobra, to. Ups.
Pierwszy raz chyba przy konfetti nie ogłuchłam.
A, to dobrze.
Także jest naprawdę super. Zaraz za to przez niego ogłuchnę. To jest już dla mnie za dużo. Brakuje mi nawet słów, żeby to opisywać.
No, Mati, guziczek, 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 tak, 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 tak. Super, Mati. Co to kurna za gówno? Jak to się używa? W sumie to ty jesteś łysy, Mati. Także nie wiem, czy pianka do golenia ci jest potrzebna do czegoś. Nie patrz w górę, już to omawialiśmy.
Czy ty tu stoisz nade mną?
Tak, konspiruję cię.
I ja mam teraz zrywać niby?
No tak, ale spokojnie. Mati, siad.
Ale ja nie chcę już tego robić, poza tym to na pewno nie jest warte tego wszystkiego. Po co żeś mi tą cebulę tu narzucał, ty debilu?
Mati, wracamy do ciebie. Który chcesz guziczek?
Oby trafił coś najgorszego na świecie.
Pamiętaj, może być nagroda.
Ej, on dostał płatki!
Albo może nie być nagroda. Dobre? Cześć, Mati, cześć.
Ja też chcę coś dobrego.
No coś tam dobrego. A jakie masz marzenia?
Mati się podzielił.
Mati się podzielił. Widzisz, jaki on jest dobry chłopak.
No, ja nie wiem, jakie mam marzenia, żeby stąd wyjść, bo ta bita śmietana już mi ciśnie po rękach.
No to próbuj, próbuj.
Dobra, nic nie widzę, ten kaptur mi idzie na oczy i wyglądam pewnie jak...
Próbuj, nie martw się, Maju, wszystko będzie. O,
Dobra, to z tyłu biorę tego. Ała!
do cebuli pasuje.
O kur...
To ten guzik też nie był nagrodą.
No nie. A ty co?
O, do cebuli by chciał, jajko usmażył.
Gdzie? Masz. Ja ich zabiję po dzisiejszym odcinku. Tak mi łeb boli, a ten debil cebulę łubie cały czas.
Nie martw się, nie bawię się raz. Mati, tak, tak, zrób tam sobie ładnie babki z piasku, ale musisz pociągnąć jakiś guziczek. No patrz, jakie ty masz szczęście. Pasuje do płatek, bo kakałka akurat. Cudownie. Tak, Mati, brawo. Widziałaś, jakie Mati ma szczęście?
Nie widziałam i nie chcę widzieć. Biorę to.
Kąpiel. Kąpiel, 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 kąpiel.
Ale jaką mam pewność, że mnie nie oszukasz i że...
Ja? Ja bym cię oszukał? Maja, Maja, ja naprawdę wszystko, ale cię nie oszukam.
No jak... No ale jak wchodzisz teraz w jakieś zmowy z tym debilem, co obok siedzi?
Absolutnie cię.
Nie.
Mati jest tutaj lokatorem, Maju, ale ty jesteś miłością mojego życia.
Nie no, skąd?
Mati, Mati. Trochę więcej cebuli, ale nadal pachnie.
Jak ja zacznę w niego zaraz rzucać. No nie wiem, po co go przyprowadziłeś.
No, potrzebowałem drugiego kandydata, a tak martwy Milan się nie nadaje. Nadal leży w trumnie.
Czyli... No tak, czyli mam zrywać dalej.
<laughs> I się skończył. Tak.
Za duży kombinezon mi kupiłeś, leci mi cały czas na oczy i nic nie widzę.
Nie było mniejszych, to malarskie.
Co ty chcesz mnie upiec?
Razem z cebulą. Mniam.
Pyszna Maja. Maja jest piękna, byłaby smaczna.
Nie byłabym smaczna, jego se upiecz. Mieszaniec psa.
Nie chciałabyś tego jeść.
Ja bym go nie tknęła nawet patykiem.
Spokojnie, Mati. Jesteśmy w tym razem, od zawsze. No, dobra, ściągnij guzika. Jakie ładne i pachnące. Zobacz, jakie kolorowe w kuleczki.
Ja jestem po prostu załamana tym, co się tutaj dzieje. Brakuje mi na to słów, aż nawet zatęskniłam już zatęskniłam za Ziutkiem. Jednak jego challenge były lepsze. Nie chcę...
Niemożliwe.
No tak!
Naprawdę?
Tak, już było lepiej i musiałeś przyprowadzić tego i już wszystko zniszczyłeś.
No a co chciałaś, żeby tam w drugim boksie siedziała Idula?
No na przykład.
To nieludzkie.
Ona się przynajmniej nie drze i we mnie niczym nie rzuca.
Ale gada głupoty.
No, w sumie to prawda, ale on cały czas drze ryja, także no nie wiem już co gorsze. Ja nawet nie chcę wiedzieć, jak wyglądam tak szczerze, bo idzie mi to na wszystko. Patrzcie.
Wyglądasz jak rozgwiazda Patryk. Jest idealnie.
<laughs> No to było nawet dobre porównanie. Muszę tam siadać.
Dobra, ty. Patrycja, Patryk, tak, tu jest twój boks. Zapraszam, zapraszam. Siadaj, Maju, siadaj. Mati siedzi wygodnie.
No nie powiedziałabym, że wygodnie, ale siedzę, no.
No to tak, teraz musimy zdecydować, od kogo zaczynam, czyli ene, mine, mu, krowę zjadł bóbr. No to pierwsze lecimy z Mati. Mati, znasz zasady, musisz wyciągnąć guziczek, coś na ciebie spadnie, albo dostaniesz nagrodę. I już wiem, co to było. Jeszcze chwila, słowo jedno o nagrodzie. Jeden z guziczków oznacza wyjście i wyjście oznacza nagrodę.
To ja mogę już za pierwszym razem trafić.
Kakałko! Kakałko!
Ej, a to znaczy, że już przy pierwszym guziku mogę wylosować wyjście?
Tak, jest taka opcja.
To jest dobra opcja. To teraz ja mam niby?
Tak?
O nie, to ja wybieram to. Co to leci?
Jesteś goferkiem. Jesteś goferkiem.
Bita śmietana, nawet dobra. Ale powiem ci, o nie, spadło mi, że ty się lepiej przygotowałeś do tego challenge'u, bo z Milanem tu dostawałam na łeb, a tu mam ochronę. Jest to...
Wszystko dla mojej Mai i dla mojego Matiego.
O nie!
Jesteś gotów, Mati? Dawaj, Mati, guziczka. Guziczek, no. Który chcesz, Mati?
Co Mati dostał?
Cebulkę.
A to dobre.
On lubi cebulę. Widzisz już łuska, łuska. No, poszło, Mati. Świetnie, brawo.
To nie na moje nerwy ten challenge. Dobra, ja nie chcę, dobra. To może stąd teraz. Uwaga, biorę tego.
Co to są jakieś orzechy?
Kamole!
A kamienie. A to nawet nie poczułam.
Kamienie, fajne.
Ty no faktycznie.
Kurna lewe kamienie.
Jakaś lewa cegła.
Ała!
Włamywacz, ty jesteś... Weź kurde, ta cebula śmierdzi!
Możesz podać. Tak mi się myśli.